Witam serdecznie na kanale gazetki i promocje. Z tej strony HIMEK. Badania naukowe dowodzą, że klienci w sklepie którymi wszyscy przecież jesteśmy, w pierwszej kolejności zwracają uwagę na promocje, jakie oferuje dany sklep. Jest to zrozumiałe i rozsądne. Aby ułatwić nieco zadanie osobom, które właśnie planują wybrać się na zakupy do Biedronki, mamy gratkę w postaci zestawienia najciekawszych, a może nawet najlepszych obecnie okazji zakupowych w tym niezwykle popularnym i lubianym sklepie. Mam nadzieję, że dzięki temu filmowi najbliższe zakupy będą nie tylko korzystne, ale także upłyną na sprawnym analizowaniu najlepszych okazji, a oszczędności uzyskane w ten sposób zasilą nasze portfele. Aby poznać więcej możliwości do oszczędności, zapraszam do przejrzenia także innych filmów na kanale Gazetki i Promocje, a także zapraszam do zasubskrybowania kanału Gazetki i Promocje. Życzę miłej lektury udanych zakupów i niezwykle sympatycznie spędzonego dnia Kurzen w pukach, zabawy z odkorzaczem, gdzie się podział mokałaganną zapowiedź, plamy na podłodze, pańczyny w kącie, czas na wielkie czyszczenie by dom śnił ładnie. Wszelki do ręki mydł Lustro błyszczy już, w kuchni porządek nie ma kurzu. Wśród ścieżki do ręki mydło i woda, dom posprzątany to, to nasza przygoda. Dzieci śmieją się wesoło, kot ucieka w mig. Sprzątanie.

przygoda. Okna umyte, lustro błyszczy już. W kuchni porządek, nie ma kurzu wśród. Posłuchaj! To do Ciebie! Subskrybuj teraz! Teraz subskrybuj! Gazetki, o tak! Gazetki i promocje, o takie! Je, Jeje, gazetki i promocje! Subskrybuj, o tak!